Zawitaj ukrzyżowany, Jezu Chryste przez Twe rany. Królu na niebie, prosimy Ciebie, ratuj nas w każdej potrzebie. Zawitaj ukrzyżowany, całuję Twe święte rany, przebite ręce, nogi w Twej męce, miejcież nas w swojej opiece. Zawitaj ukrzyżowany, bicz mi srodze skatowany, zorane boki, krwawe potoki, wynieścież nas nad obłoki. Zawitaj ukrzyżowany, cierniem ukoronowany, w takiej koronie zbolałe skronie, miejcież nas w swojej obronie.
Niech miłosierdzie Boże Cię ogarnie. Niech Bóg da Ci dobre rozmyślania nad męką pańską, abyś nie tylko wypowiadał słowa, ale przede wszystkim jednoczył się na modlitwie z Jezusem ukrzyżowanym. Boże, daj nam się modlić jak najlepiej, jak najpobożniej.
Zawitaj ukrzyżowany, ciężkim krzyżem zmordowany, rano w ramieniu, z niej krwi strumieniu, Dźwignij nas ku zbawieniu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
No, czekałem na tę piętnastą, żeby dzisiaj się z wami pomodlić koronką do Bożego Miłosierdzia. Oto jestem, chcę poprowadzić dzisiaj dla was tę modlitwę. Jeżeli jesteś przez przypadek, pamiętaj, przypadki możecie dokończyć właśnie w komentarzu. Przypadki są tylko w gramatyce. Zostań i pomódl się chociaż chwilę z nami. Oczywiście niektórzy tutaj nawet w komentarzach zarzucają właśnie, wchodzą i mówią, a po co tak wszystko to samo powtarzać, prawda? No nie chodzi o to, żeby wszystko to samo powtarzać cały czas, to jest tylko drugo-, trzeciorzędna sprawa. Najważniejsze, żeby teraz myśleć o męce pańskiej, przybliżać się do Boga, bardziej Go kochać, odkrywać ścieżki Boże. A dzisiaj szczególnie będę was namawiał również przez fragment z dzienniczka Faustyny, żeby poprzez modlitwę i roztrząsanie spraw Bożych yy, być wiernym natchnieniom Ducha Świętego, żeby w ogóle na nie zważać, na te natchnienia, żeby je w ogóle one jakkolwiek ważne były dla nas, że, że takie coś jest, że trzeba je rozpoznawać, że trzeba być im posłusznym. No to dzisiaj o tym i posłuchajcie siedemset czterdziestego trzeciego numeru z dzienniczka Faustyny. Rachunek szczegółowy robiła Faustyna. Łączenie się z Chrystusem miłosiernym. Sercem ogarniam świat cały, a szczególnie kraje dzikie i prześladowane. Dla nich proszę o miłosierdzie. Postanowienie ogólne. Wierność wewnętrznym natchnieniom. Wprowadzać je w życie i czyn, według uznania kierownika duszy. O. W tej chorobie pragnę uwielbić wolę Bożą. O. O ile będzie w mej mocy. Starać się będę brać udział we wszystkich ćwiczeniach wspólnych. Za każdą przykrość i cierpienie podziękuję. Podziękuję gorąco Panu Bogu. No to może podpowiedź. Dużo o tym w ostatnim czasie mówiłem, tłumaczyłem. Może to dla Ciebie podpowiedź. Uwielbienie, podziękowanie i zważanie na te natchnienia wewnętrzne. Dobrze, Grzesiu mi dzisiaj pomaga. Rozpoczynamy. Podaj dalej, łapka w górę, serduszko na pewno pomoże innym. Zapisanie święta Faustyno, módl się za nami, z pewnością przywoła tę świętą i pomoże, aby jeszcze lepiej ta koronka się rozeszła po internecie i żeby jeszcze lepiej wejść w tę oto modlitwę. Więc ją rozpoczynamy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Odłóż, co cię rozprasza, wejdźmy w głębię modlitwy rozważań męki pańskiej, rozważań o natchnieniach Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie.
Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Święta siostro Faustyno, błogosławiony Michale Sopoćko, święty Janie Pawle drugi.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Dobry Boże, proszę Cię, wylej swoje miłosierdzie. Nie tylko je wylej, ale uczyń nasze serce chłonnym właśnie na to miłosierdzie. Błogosławię Was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Dwie sprawy nam zostały, a może trzy. Pierwsza, yy, podziękowanie dla Was. Druga, zaproszenie na dziesiątkę różańca w intencji yy, teobańkologii, naszej wspólnej misji. Proszę o modlitwę za mnie, za rekolekcje w Leżajsku, które już od piątku są od siedemnastej piętnaście. Yy, i, yy, i I kolejny odcinek z Trzemeszna z kolei właśnie będzie za pięć minut premiera na YouTubie. Jakby ktoś chciał kolejny odcinek właśnie o natchnieniach Ducha Świętego, to już będzie on dostępny. Moc y, pomocy duchowych, jeżeli możesz to omodlić wszystko, to zapraszam Cię właśnie teraz na trzecią tajemnicę, zesłanie Ducha Świętego na dziesiątkę różańca. Pamiętam o Was, pamiętam o Waszych intencjach, teraz natomiast proszę o modlitwę za teobańkologię. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy. Zachowaj nas od ognia piekielnego. Zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Bardzo Wam dziękuję. Często się tak modlicie tą dziesiątką różańca. Dzisiaj jakoś szczególnie szczęśliwy jestem i radosny z tego powodu, że zostaliście tę dziesiątkę różańca oddaliście właśnie w tej intencji teobańkologii. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu. Dzisiaj jakoś wyjątkowo i tym się dzielę. I, a może to też z tego powodu, że takie werble teraz właśnie są i takie wielkie przedstawienie i zachęta dla Was, aby skorzystać z konferencji o natchnieniach Ducha Świętego. Było wczoraj o darach Ducha Świętego, dzisiaj będzie o dwudziestej trzydzieści na Różańcu o darach Ducha Świętego, a jak ktoś chce temat natchnień Ducha Świętego, to właśnie jest to już dostępne. Już premiera się rozpoczęła na YouTubie, Teobańkologia. Ci, co są na YouTubie, to prawdopodobnie na dole nawet macie w proponowanych filmach. Kto jest w innym miejscu, kto jest na Facebooku, to może kliknąć sobie w podpiętym komentarzu, a kto jest w innym miejscu, no to w YouTube trzeba wpisać, uwaga, rekolekcje wielkopostne, Teobańkologia i znajdziecie tą premierę. Wyskoczy wam pewnie na pierwszym miejscu właśnie to, właśnie to. Yy, tydzień temu było kazanie z pierwszego dnia, teraz jest konferencja z pierwszego dnia. Właśnie.
Trzymajcie się, dobry Bóg niech was błogosławi. Pozdrawiam was wszystkich. Grzegorzowi bardzo dziękuję, moderatorom w tle bardzo dziękuję. Patrzę, co wy jeszcze tu piszecie, jakiś pół pół, nie, nie, już nie będę gadał, już bym jeszcze pogadał, ale odsyłam was na tę konferencję. Teraz czy później w odpowiednim momencie sobie odsłuchajcie, czy przy jakiejś rzeczy mało absorbującej, mało skupiającej uwagę, czy to po prostu tak na wyłączność, żeby skupić się na Bożym Słowie, to polecam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Niech Ewangelia się niesie na Bożą chwałę i pożytek ludzi jak najlepszymi środkami.